Każda wspólnota mieszkaniowa przynajmniej raz w roku musi zorganizować zebranie właścicieli. Czy udział w takim zebraniu rzeczywiście jest tylko prawem, czy też mimo wszystko obowiązkiem? A konkretnie, czy branie przez właściciela udziału w procesie decyzyjnym we wspólnocie, podejmowaniu uchwał jest faktycznie tylko uprawnieniem, z którego może skorzystać, czy też raczej obowiązkiem, z którym wiążą się określone konsekwencje. Bartłomiej Żukowski, radca prawny. Zapraszam na kolejny film o prawie bez krawata, tym razem dotyczący konsekwencji niebrania udziału w podejmowaniu uchwał we wspólnotach mieszkaniowych. Jak wspomniałem na wstępie, co do zasady branie udziału w zebraniach właścicieli, głosowanie nad uchwałami wspólnot jest uprawnieniem. Nikt nie może właściciela do tych czynności zmusić, czy też wymóc na nim określonego zachowania. W praktyce część właścicieli rezygnuje z tego uprawnienia, twierdząc, że skoro nie muszą, to po co, albo uważają, że ich głos ma tak małe znaczenie, że niewiele to zmieni, co z kolei przekłada się na to, że część wspólnot ma problemy z decyzyjnością, a więc uzyskaniem wymaganej większości nad uchwałami, zwłaszcza nad uchwałami tak istotnymi, jak uchwały w sprawie wysokości zaliczek na utrzymanie nieruchomości wspólnej. Coroczne zebrania wspólnot mieszkaniowych obowiązkowo bowiem powinny dotyczyć m.in. ustalenia planu gospodarczego i ustalenia wysokości zaliczek, jakie właściciele będą ponosić na koszty utrzymania nieruchomości. Jeżeli uchwała taka nie zostanie podjęta, zaczynają się problemy. Problemy polegające na tym, że obowiązują uchwały, które podjęto wcześniej. Nie trzeba chyba wielkiej wyobraźni, aby wyobrazić sobie, że przy tak szybko zmieniających się cenach jak obecnie, przy tak szybko rosnących kosztach utrzymania, pozostawienie tych stawek w wysokościach sprzed roku czy sprzed 2 lat może spowodować, że wspólnocie zabraknie pieniędzy. Skoro bowiem właściciele będą uiszczać zbyt małe zaliczki, na bieżące opłaty we wspólnocie nie wystarczy. Pierwszy problem. Skąd wziąć wówczas pieniądze? Właściciele wnoszą zaliczki, rachunki są znacznie wyższe, wspólnota nie ma pieniędzy, dostawcy mediów mogą więc odciąć dopływ tychże mediów, jeżeli faktycznie taką możliwość mają w przypadku na przykład dostawy ciepła czy dostawy ciepłej wody. Mogą też, jeśli chodzi o energię, być negatywne konsekwencje. Mogą też powstać zaległości skutkujące odsetkami i tak dalej, i tak dalej, dodatkowymi kosztami, które będą we wspólnocie obciążały tych właścicieli.
A więc chociażby z tego względu warto brać udział we wspomnianych zebraniach. Tak jak wspomniałem, pamiętajmy, cały czas jest to ustawowe uprawnienie, nie obowiązek. Mówimy tutaj o kwestiach praktycznych. Co się wydarzy, jeśli wspólnota faktycznie nie podejmie takiej uchwały, a zarząd w toku bieżącego gospodarowania uzna, że nie ma możliwości dalszego właściwego zarządzania wspólnotą ze względu na brak środków? Ustawa mówi, że jeżeli uchwała poddana pod głosowanie nie uzyska określonej większości ustawowej, wówczas zarząd wspólnoty ma prawo zwrócić się do sądu o wydanie rozstrzygnięcia w tej sprawie. Jest to wyjątek od tego, że decyzje podejmują suwerennie właściciele. Ale z czym to się wiąże? Wiąże się to z tym, że jeżeli zarząd, jak wspomniałem, uzna, że te pieniądze są konieczne i właściciele wskutek swojego niezdyscyplinowania uniemożliwiają podjęcie takiej uchwały, może skierować sprawę na drogę postępowania sądowego, w którym będzie domagał się podjęcia decyzji, że zaliczka będzie określonej wysokości wyższej. To oczywiście wiąże się nie tylko z nerwami, z problemami, ale także z kosztami. Z kosztami postępowania sądowego, z kosztami związanymi między innymi z powołaniem na przykład biegłego, który ustali, czy argumentacja zarządu wskazująca, że zaliczka powinna ulec zwiększeniu, faktycznie jest uzasadniona. Oczywiście koszty tego postępowania poniosą wszyscy właściciele jako wspólnota. Co więcej, jest to postępowanie nieprocesowe, w którym wszyscy właściciele są jego uczestnikami. A więc im większa wspólnota, tym więcej uczestników. To jest z kolei papierologia, doręczanie każdego pisma, każdemu z właścicieli, zajmowanie przez nich stanowisk. Myślę, że nie o to chodzi w procesie zarządzania nieruchomością wspólną i raczej warto by było takich spraw uniknąć. Może się jednak okazać, że zarząd nie będzie miał innego wyjścia i będzie zmuszony takie postępowanie wszcząć właśnie w sytuacji, o której mówiłem wcześniej, w sytuacji, w której finanse wspólnoty nie będą pozwalały na właściwe zarządzanie. Ponieważ to zarząd za to odpowiada, trudno się dziwić, że może z takiej możliwości skorzystać. A więc raczej z tego punktu widzenia obowiązek, przynajmniej wypowiedzenia się w kwestii zaliczek, negatywnie bądź pozytywnie, ale pozostawianie tych kwestii bez oddania głosu, a tym samym narażanie się na konieczność wszczęcia tego postępowania, niewątpliwie nie jest czymś pozytywnym. Następny efekt może być taki, że zarząd zamiast wybierać drogę, o której mówiłem wcześniej, kierować sprawę do sądu, ustalać wysokości zaliczek, dochodzić od właścicieli, może zrezygnować. Uzna, że skoro nikt nie jest zainteresowany, to dlaczego zarząd jedno- bądź wieloosobowy miałby we własnym zakresie ponosić tego typu obowiązki i podejmować tego typu działania. Co się stanie, jeżeli zarząd zrezygnuje, bo uzna, że zarządzanie jest niewłaściwe czy niemożliwe?
W takiej sytuacji okaże się, że wspólnota zostanie pozbawiona ustawowego organu umocowanego do jej reprezentowania, a tym samym zajdą przesłanki do ustanowienia zarządcy przymusowego, a więc kolejnych kosztów, kolejnych postępowań i kolejnych problemów, ponieważ brak zarządu będzie skutkował tym, że zarząd będzie trzeba powołać, jeśli nie znajdą się chętni w postaci zarządcy przymusowego. A więc również konsekwencja zdecydowanie negatywna braku udziału w głosowaniach. Wreszcie trzecia rzecz, która być może nie najistotniejsza, ale też warto o tym pamiętać. W zależności od tego, jakie skutki wywoła nasz brak udziału w zebraniach, może być interpretowany jako uchylanie się od udziału w zarządzaniu nieruchomością wspólną, a pamiętać należy, że ustawa mówi, że każdy z właścicieli lokali, a więc współwłaścicieli nieruchomości wspólnej, ma obowiązek uczestniczenia w zarządzaniu. Oczywiście nie przekłada się to na obowiązek udziału w zebraniach, udziału w głosowaniu, czy możliwości wyegzekwowania tego od właściciela, ale taki obowiązek istnieje. Jeżeli więc na skutek naszej postawy okazałoby się, że doszło do powstania jakiejś szkody majątkowej na przykład, musimy się liczyć z tym, że być może jeśli ktoś będzie wyjątkowo uparty, będzie wyjątkowo dążył i będzie w stanie wykazać nam faktycznie to, że jako współwłaściciele nie sprostaliśmy naszemu obowiązkowi, uchylaliśmy się od, wiedząc o tym, czy może to skutkować, od obowiązku udziału w zarządzie, no to kolejne negatywne konsekwencje. Być może trochę teoretyczne, natomiast wykluczyć takiej możliwości, czytając literalnie ustawę, nie można. Dlatego też, gdybym miał odpowiedzieć na pytanie prawo czy jednak obowiązek, poszedłbym w stronę obowiązku. Myślę, że troska o dobro wspólne, troska o nieruchomość wspólną i przede wszystkim troska o własne interesy nakazuje, aby jednak tego typu rzeczy kontrolować, brać w nich udział, podejmować decyzje i pomimo tego, że nikt nie może nas do tego zmusić, zdawać sobie sprawę z tego, do czego może doprowadzić nas to, jeżeli większość właścicieli przyjmie taką postawę, jak my, a więc postawę wyczekującą i postawę nie brania udziału w procesie decyzyjnym. Z tych też względów uważam, że warto brać udział w zebraniach, warto głosować i traktować to uprawnienie związane z własnością lokalu jako swoisty obowiązek czy nakaz wewnętrzny troski o własne interesy, o interesy nieruchomości wspólnej. Pamiętajmy więc, że możliwość ustalenia wysokości zaliczek niezależnie od nas przez sąd w postępowaniu sądowym, możliwość sytuacji, w której utracimy zarząd wspólnoty, który nie będzie chciał taką wspólnotą zarządzać, jest argumentem niewątpliwie za tym, aby tego typu rzeczy dopilnowywać i brać udział w zebraniach wspólnoty.
To wszystko na dzisiaj. Jeśli informacje te okazały się przydatne, jeśli wniosły coś dla Was, zachęcam do polubienia filmu, do jego udostępnienia, do komentowania, do zadawania pytań i przesyłania swoich wrażeń. Bardzo chętnie zapoznam się z Waszymi opiniami na temat tego filmu, jak i innych filmów. Zachęcam również do śledzenia dalszego kanału. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję, pozdrawiam.